Witam. Padło takie właściwie pytanie jak pytanie, zagadnienie, czy na przykład dziecko urodzone z innymi rodzicami, gdyby się urodziło z innymi rodzicami, tak? Na przykład przypuśćmy tu rodzic strzelec i jeszcze jakiś znak, a na przykład dwie ryby. A jest pod tego samego dziecko, czy na przykład by było różnica? Oczywiście, że byłaby różnica po prostu środowiskowa. Inaczej się zachowują ci rodzice, inaczej ci. I po prostu tutaj by była różnica, a czy w rzeczywistości by była jakakolwiek różnica? Nie wiem. Nie wiem. Ale genetyka jest genetyką i jeżeli rodzi się dziecko, tak, to ma to, przypuśćmy w założeniu, weźmy taki przykład, że rodzice się łączą, tak, są narzeczeństwem, w założeniu biorą ten ślub, ale nie. Ich łączy coś, łączy je planety, tak, planety. Teraz to dziecko bierze troszeczkę z mamy, troszeczkę z tata, troszeczkę przede wszystkim tam z dziadków bierze te planety i łączy genetycznie. No więc to jest, stanowią rodzinę. Czy byłaby różnica, jakby były na przykład w założeniu te dwie ryby, na przykład rodzicami i też by się urodził na przykład to samo dziecko, na przykład od znaku skorpiona? Nie. Tylko ryby mają zupełnie inny charakter niż na przykład strzelec. I tata, przypuśćmy tata strzelec i tata ryby. No przecież to są dwa skrajne różne znaki, ale teraz to dziecko by miało przecież to dziecko, ponieważ się urodziło z dwóch ryb, no to ma charakterystykę ryby też w sobie. I ono by rozumiało te ryby. A to dziecko z kolei z tych strzelców, strzelca i tego drugiego znaku, miałoby charakterystykę tych dwóch znaków. No więc gdyby przenieść, zamienić, no to tragedia, tak? No <laughs> ale takie rzeczy się zdarzają. No, w założeniu na przykład rodzice giną, tak? I przejmują na przykład, przypuśćmy założenie, ci rodzice giną, którzy są strzelcami, wyjątek jakiejś tam sytuacji. I przejmują na przykład drudzy rodzice, adoptują i spod znaku ryby. Przecież temu dziecku się wszystko zawaliło. Wszystko się zmienia. Genetycznie nie jest. Teraz czy ono jest uwarunkowane? No teraz zależy tylko od kultury tych ryb. Czy te ryby są, przypuśćmy, teatralne, niech to będą ludzie sztuki. No to podejrzewam, że ten biedny skorpionek, to biedne dziecko też zostanie dziełem sztuki i będzie dla sztuki funkcjonować, a nie pójdzie na przykład w jakimś tam kierunku, na przykład skorpioniastym, czy bardziej w tym kierunku, który by wybrał, ale będzie nadal, nadal, nadal jednak prowadził analizę, jednak prowadził jakieś tam psychologiczne działania. To będzie robił. I to jest po prostu jakby zasada, ale po prostu nie wiem, nie umiem, bo takich doświadczeń nie mam. A dwa, że to są przykłady czysto hipotetyczne. No można by taką analizę przeprowadzać, ale to trzeba by na populacji przynajmniej miliona. I z tego miliona wysupać te 10 osób i te 10 osób poobserwować, bo chyba w milionie by się znalazło takie zjawiska. I nie wiem, ale według mnie to jest, dzieci będą, znaczy na pewno te dwa skorpiony, jeżeli naturalnie urodzone, te dwa skorpiony, ten skorpion z tego strzelca i ten skorpion z tych ryb będą zgodnie żyć i różnice pomiędzy tymi skorpionami diametralnie różne. Diametralnie różne, mimo że w tej samej godzinie, mimo że w tym samym szpitalu, będą diametralnie różne, bo ze względu na to, że tutaj wychowują właśnie rodzice i on ma w genetyce, zupełnie, zupełnie w genetyce, ponieważ tam gdzieś te rybki muszą funkcjonować. Gdzieś tam, bo przecież to są jego rodzice. I no tak jest, no jest. <laughs> To jest taka przemiła genetyka i tak jest. Do zobaczenia i czekam na dalsze wiadomości, a to taka po prostu odpowiedź. Do zobaczenia.